Czym są ciała niebieskie? Z tym pojęciem mogliśmy się spotkać, słysząc, interesując się o czymkolwiek związanym z kosmosem, ze wszechświatem, czy też na zajęciach na przykład z fizyki, czy też geografii. Oczywiście nie chodzi tu o ludzkie ciała pomalowane na niebiesko, ale o coś zupełnie innego. I chociaż można powiedzieć, że większości z nas to pojęcie ciała niebieskie może się kojarzyć z wszystkimi obiektami, które znajdują się poza atmosferą ziemską, poza naszą planetą, takimi obiektami jak planety, gwiazdy, komety, planetoidy. I oczywiście będzie to prawda, ale ciała niebieskie to określenie, to pojęcie jest o wiele szersze, ponieważ ciała niebieskie to wszelkie naturalne obiekty fizyczne oraz układy powiązanych ze sobą obiektów, czy też struktury, jakie te układy, te obiekty tworzą, czyli coś bardzo, bardzo szerokiego. I tutaj możemy do ciał niebieskich zaliczyć takie rzeczy jak wszechświat jako całość. Wszechświat też może być brany pod uwagę jako nazwany ciałem niebieskim. Też galaktyki, supergromady galaktyk, gromady galaktyk, czarne dziury, wielka pustka, włókna. Włókna to w ogóle taki bardzo ciekawy temat. To takie niewiarygodnie duże struktury składające się z gromad i supergromad galaktyk, ale to już naprawdę na bardzo długi materiał. To też na przykład materia międzyplanetarna, układy planetarne, czyli ciała niebieskie to coś bardzo, bardzo szerokiego. I chociaż najczęściej myśląc o ciałach niebieskich, to pomyślimy właśnie o tych takich pojedynczych obiektach, takich jak te planety, komety, planetoidy, to jednak to jest pojęcie o wiele szersze, zawierające te układy i struktury. I jeśli o tym będziemy pamiętać, to już będziemy doskonale wiedzieć, czym są ciała niebieskie, że to nie tylko pojedyncze obiekty, ale też układy, takie jak na przykład układ słoneczny, który jako całość może być nazywany ciałem niebieskim, ale też struktury takie jak na przykład nasza galaktyka, czy też gromada galaktyk, do której należy nasza galaktyka, i to też można nazwać ciałem niebieskim. Pojęcie bardzo, bardzo szerokie. I powtórzę jeszcze raz, naturalne obiekty fizyczne, układy powiązanych ze sobą obiektów i struktury, które znajdują się poza naszą atmosferą. Czyli można powiedzieć prawie wszystko, co w ogóle jest we wszechświecie, w tym sam wszechświat jako całość. Tylko to musi być po prostu poza Ziemią i musi być czymś naturalnym. Jeśli my coś wybudujemy, no to już jest wytwór naszego, można powiedzieć, naszej cywilizacji. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że komuś się przyda takie wyjaśnienie, czym są ciała niebieskie. Zapraszam na inne materiały, zapraszam też do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, podziel się, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do usłyszenia ponownie.